Archiwum Roberta Bernatowicza.
Witam Państwa, mówi Robert Bernatowicz. Witam w sobotę. Program Archiwum Roberta Bernatowicza, jak zwykle po 17. Drodzy Państwo, tym razem audycja nie jest na żywo. Specjalnie nagrywamy dla Was tę audycję, bowiem akurat tego dnia niestety nie mogę być obecny w redakcji, ale zaręczam, że będzie bardzo fajny temat, a gwarantem tego jest mój gość, Kuba Korycki. Witam Ciebie, Kuba.
Dzień dobry.
W zasadzie zawsze staramy się dobierać w tych audycjach takie tematy, które wykraczają poza wszelkiego rodzaju znane normy, które zahaczają wręcz o, można powiedzieć, niezwykłości tego świata. Tym razem chcemy powiedzieć o informacjach, które dotyczą bardzo konkretnego miejsca na Ziemi, a dokładniej mówiąc Indii. Kiedy po raz pierwszy dowiedziałeś się o tej historii, która ma podobno mieć miejsce w Indiach?
Po powrocie moich znajomych z Nepalu uzyskałem informację, że istnieje wzmożona ilość obserwacji obiektów, które wykraczają poza naszą technologię ziemską.
Czyli tak zwanych obserwacji obiektów UFO, z tym, że jest to tak, że w zasadzie można powiedzieć, że takich miejsc, gdzie tych obiektów, ponieważ wiele razy mówimy o tych obiektach, gdzie te obiekty są obserwowane często, jest więcej. No, choćby Meksyk, prawda?
Zgadza się z tym, że jeśli chodzi o teren Indii, tutaj mamy też relację, że to nie tylko cywile obserwują, ale bierze w tym udział wojsko i jak gdyby działania wojska zmierzają do ochrony rejonów, gdzie istnieje ta wzmożona obserwacja tych obiektów.
Słuchaj, brzmi to zupełnie, zupełnie niewiarygodnie, dlatego że gdyby taka była informacja prawdziwą, to przecież znając wścibskość takich stacji telewizyjnych jak choćby CNN, ale powiem Ci, że nawet jeżeli się powie, że CNN jest tam jakoś spacyfikowany przez agentów, no to Al Jazeera jest w tej chwili niesłychanie mobilna i na pewno gdyby coś takiego było, to tam byliby tacy dziennikarze.
Chociaż podejrzewam, że oni mają inne problemy, Bliski Wschód ich bardziej absorbuje.
No ale na przykład jak papież, pożegnanie papieża i wybór nowego papieża mieli cały czas swoją placówkę w Watykanie.
Podejrzewam, że te wiadomości z pogranicza hindusko-chińskiego i nepalsko-chińskiej granicy to będą newsy na najbliższe miesiące, czy najbliższy rok, czy dwa. Pierwsza taka fala informacji dotyczyła czasu, który był plus minus miesiąc jeśli chodzi o tsunami.
Czyli to był grudzień ubiegłego roku.
Listopad, grudzień, styczeń, coraz więcej informacji napływało z Dalekiego Wschodu, że było niesamowicie dużo obserwacji obiektów, czy to w powietrzu, czy to w morzu, bo też chodziło o obserwacje na Oceanie Indyjskim. I później wszyscy skojarzyli, że to musiało mieć coś wspólnego z tsunami, z trzęsieniem ziemi. Ale minął pierwszy, drugi miesiąc i coraz więcej informacji, szczególnie tutaj korzystaliśmy ze źródeł India Daily, mówiło o tym, że rząd najprawdopodobniej współpracuje w jakimś celu z obcą cywilizacją, bo obiekty, które się obserwuje, są chronione przez myśliwce hinduskie.
Wspomniałeś tutaj o India Delhi, tak się nazywa to, i może ja proponuję teraz, ponieważ część ze słuchaczy TOK FM ma dostęp do internetu. Drodzy Państwo, to jest pismo, to jest gazeta codzienna hinduska, którą po prostu można otworzyć w internecie. Adres jest bardzo prosty, może podaj ten adres.
www.indiadaily.com. I wtedy, kiedy się otworzy okienko, wrzućcie na wyszukiwarkę na przykład hasło UFO i z ostatnich miesięcy powinno się przynajmniej 200 artykułów pokazać i wtedy macie możliwość na bieżąco weryfikowania tego, co mówimy.
Ja tutaj potwierdzę Twoje słowa. Faktycznie, drodzy słuchacze, kiedy Kuba do mnie zadzwonił, nie ukrywam, że przyjaźnimy się i często dzwonimy do siebie, powiedział mi o tym, że jest taka strona. Ja wszedłem na tę stronę i faktycznie tych informacji było bardzo dużo. A powiedz mi, która informacja Ciebie najbardziej zaskoczyła z tych podawanych przez tę gazetę? Miejmy nadzieję poważną.
Jesteśmy w tej niekorzystnej sytuacji, że nie jesteśmy na miejscu. Trudno nam zweryfikować pewne dane. Natomiast przyjaciele, którzy byli na terenie Nepalu, czy też ci, którzy pielgrzymowali w kierunku góry Kailash, mówią o bardzo wzmożonej obserwacji obiektów, którymi my się tutaj w Polsce bardzo ekscytujemy. Obiekty trójkątne, kule świetlne, dyski. Z tym, że ilość i skala tych obserwacji no, jest porównywalna z Meksykiem, o którym przedtem rozmawialiśmy.
Ale czy te obserwacje, o których mówisz, dotyczą tylko jakiegoś małego rejonu, czy to jest bardziej w ogóle w całym kraju zwiększona ilość obserwacji?
Dokładnie to chodzi o dwa rejony. Rejon granicy nepalsko-chińskiej, powyżej Bhaktapur, Nagarkot, a w szczególności już rejon zachodnich Himalajów, tego właściwego Tybetu. I tamte rejony, według relacji prasy hinduskiej, są już jak gdyby wyłączone z dostępu cywili. Wojsko zarówno od strony granicy hinduskiej, jak i chińskiej blokuje ten teren.
I mamy wszelkie przypuszczenia, aby sądzić, że armia ciut więcej wie od nas na ten temat.
Ja mogę sięgnąć tutaj, ponieważ nie ukrywam, że mamy przed sobą pismo, tłumaczenie takiego tekstu, który był wydrukowany właśnie w indiadaily.com. I drodzy Państwo, tutaj jest tytuł Doniesienia o obserwacjach UFO w Himalajach i choćby przytoczę taką jedną relację. Jeden ze świadków, młody Nepalczyk, narysował coś, co przypomina pozaziemski obiekt latający. Obserwował go w trakcie zabawy z kilkoma swoimi przyjaciółmi. Chłopcy twierdzą, że obiekt nie wydzielał żadnych dźwięków, mógł wznosić się pionowo w górę i unosić nieruchomo, jakby nie podlegał siły grawitacji. Pojazdy te potrafią również znikać. Takich relacji jest bardzo wiele, ale przecież takie relacje pojawiają się wszędzie na świecie i w zasadzie jeszcze to, że takie relacje tam są, nawet w większej ilości, no nie jest niczym niezwykłym.
Pod jednym warunkiem. Obserwacje, które napływają do nas z całego świata i komentarze nie są aż tak konkretne. Tutaj w tej prasie hinduskiej powołują się na członków Indyjskiego Ośrodka Badań Przestrzeni Kosmicznej, na takie półoficjalne kontakty z Ministerstwem Obrony, z Instytutem Geologii. I znając inną mentalność Hindusów, wiemy, że ta tajemnica państwowa tam troszeczkę inaczej funkcjonuje. Nie jest to aż tak rygorystycznie egzekwowane jak u nas, ale tym, co nas najbardziej w tych relacjach jak gdyby poruszyło, jest to, co mówią niektórzy politycy, którzy
A o tym za chwilę, drodzy Państwo, słuchacie TOK FM, archiwum Roberta Bernatowicza. Dzisiaj mówimy o doniesieniach, niezwykłych doniesieniach z Indii. Moim gościem jest Kuba Korycki. Do naszej rozmowy wrócimy za chwilę.
Archiwum Roberta Bernatowicza. Archiwum Roberta Bernatowicza.
Słuchacie TOK FM, mówimy o dziwnych sprawach. Moim gościem jest Kuba Korycki i wracamy do tego, co dzieje się w Indiach, do tych informacji. Tutaj mówimy o tłumaczeniu. Mamy taki artykuł ze stron India Daily, czyli z pisma, z gazety codziennej. I wspomniałeś tutaj przed przerwą, że po prostu są informacje o czym? O kontaktach polityków z kim?
rządu z obcymi, z przecieków, które już dotarły się do prasy, Mówi się oficjalnie o Federacji Galaktycznej, która pragnie nawiązać kontakt z Ziemią.
Słuchaj, no brzmi to ciekawie, ale przecież w dobie tego, co niedawno oglądałem, a byłem na filmie Gwiezdne Wojny, nie wiem, czy widziałeś go?
Tak, widziałem.
Podobał ci się?
Nie za bardzo.
Mi też nie, ale tam właściwie jest tak, że tam te federacje występują. Ktoś powie, no po prostu się naoglądali tych fajnych filmów science fiction i odtwarzają to, co by chcieli widzieć gdzieś w fantazji, w rzeczywistości, a tak naprawdę to są po prostu jakieś wyssane z palca bzdury. Co byś odpowiedział tym ludziom?
Powiem tak. Indie jako kraj, który mógł być pierwszym oznajmiającym na świecie nawiązanie kontaktu z obcą rasą, brzmi to bardzo wiarygodnie. Inaczej by to wyglądało, gdyby to było ogłoszone w Europie Zachodniej, gdyby to Watykan ogłosił, albo jakaś sekta. Tutaj rząd Indii kulturowo, kraj inaczej funkcjonujący od strony duchowości, jak najbardziej może być wiarygodny. Natomiast skala obserwacji tego, co my tutaj mamy przed sobą, to są, dla słuchaczy mogę powiedzieć, artykuły sprzed tygodnia, dwóch, to są dziesiątki artykułów, które też możecie sprawdzić. W zakresie swoich wiadomości są bardzo konkretne. Informatorzy powołują się już na rozmowy z politykami wojskowymi, zarówno z opozycji, jak i z rządzącej partii. I wydaje mi się, że to mogłoby być bardzo wiarygodne.
No, to jest zupełnie, zupełnie niesłychane i trudno jest naprawdę zachować nerwy, kiedy się czyta taką informację, że tutaj, proszę Państwa, cytuję fragment tego tekstu. Przedstawiciele wojska i politycy przyznali, że Indie kontaktują się z istotami pozaziemskimi i są świadome praw wszechświata. Prawdą jest jedna sprawa, że rzeczywiście od wielu, wielu lat Indie są postrzegane jako takie lotnisko duchowe, prawda? Tam jest rzeczywiście chyba najwięcej tych osób, które zajmują się duchowością. I nawet osoby, które były w Indiach, ja akurat nie byłem, ale rozmawiałem z ludźmi, którzy byli, przyznają, że jest coś dziwnego w tym kraju, coś dziwnego się unosi w powietrzu. Także nazwanie tego kraju lotniskiem, no, byłoby zasadne.
Tym bardziej, że doniesienia prasowe mówią wyraźnie o obszarze 100 hektarów wspólnym na pograniczu hindusko-chińskim, że jest to wspólny już kosmodrom. Na razie nic nie ma o budynkach, ambasadach obcej cywilizacji, ale nam się rodzi pytanie w głowie, na ile Indie zachowają swoją niezależność i zdecydują się na ujawnienie takich kontaktów, a na ile ulegną presji świata na przykład Zachodu,
Jeżeli jest to prawda, Kuba, oczywiście.
to prawda, i na przykład w zamian za status nowego wschodzącego supermocarstwa. Bo już broń nuklearną posiadają, więc może coś za coś może wywołać u nich tak, że wycofają się z tej chęci powiadomienia, bo na razie informacja płynie, powiem tak, szerokim strumieniem jak na świat ufologiczny.
Jest taka sprawa związana z równaniem Drake'a. Nie wiem, czy pamiętasz, co to jest za równanie.
Nie kojarzę to.
Drake kiedyś w latach 60. stworzył takie równanie, które mniej więcej miało określić prawdopodobieństwo występowania we wszechświecie obcych cywilizacji. Tam w ramach tego równania były bardzo szczegółowe informacje dotyczące takiej częstotliwości występowania życia. Później było tam jeszcze na przykład możliwość tego, że ta cywilizacja zginęła w wyniku wojny atomowej, że uległa samozagładzie, etc., etc. Wyszło mu, że mniej więcej we wszechświecie powinny być jakieś tryliony różnych cywilizacji. Natomiast Drake bardzo trafnie zauważył w jednym z wywiadów, które miałem okazję czytać, że po prostu jest problem. Jeżeli byłby kontakt i byłoby tak, jak mówisz, i tak jak te informacje z Indii do nas napływają, byłby problem z wybraniem miejsca. No bo, przepraszam bardzo, jeżeli oni się kontaktują, mają się skontaktować, czy ma dojść do tego wielkiego kontaktu, no to dlaczego Indie? Dlaczego mają być pokrzywdzone inne kraje, w których po prostu tego kontaktu nie dojdzie? Dlaczego Indie miałyby być, według tego tekstu, reprezentantami całej ludzkości? To wydaje mi się troszeczkę takim punktem podważającym wiarygodność tego tekstu.
Ja postrzegam Indię jako swoistą Szwajcarię naszego globu. Nie są w żadnym poważnym bloku wojskowym, politycznym, kraj niezaangażowany.
No, bardzo mocny konflikt z Pakistanem, tutaj z groźbą życia broni jądrowej.
To nie tylko z Pakistanem, z Chinami mają na pieńku. Pamiętamy wojnę w 1962 roku, tylko że nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Tydzień temu miała miejsce wizyta tygodniowa szefa wojsk chińskich na terenie Indii. Była to odpowiedź na wcześniejszą wizytę, też tygodniową, szefa wojsk hinduskich w Pekinie. Jak dwa państwa stojące wobec siebie w tak negatywnym stosunku nagle nawiązują współpracę wojskową na bardzo wielu szczeblach i mówią o przyjaźni. I to też można w prasie hinduskiej znaleźć, nikt się nad tym nie zastanawia. A jest to,
A twoim zdaniem to jest tak, że tego typu zdarzenia, jak choćby nawiązanie tej współpracy, świadczyłoby, że co?
one są bardzo powiązane z tymi doniesieniami, które mamy o bardzo dużej aktywności armii hinduskiej i chińskiej. Właśnie w tym rejonie, gdzie jest duża obserwacja UFO. Czyli prawdopodobnie tam już doszło do współpracy i Chińczycy mają w tym udział i Hindusi. I akurat no, nie jest to przypadek, że dowódca sił chińskich wizytuje Indię. Nie komentuje się tej wizyty szeroko, poza tym, że jest przyjaźń, współpraca i wizyta szefa armii hinduskiej w Pekinie.
Słuchacie TOK FM, archiwum Roberta Bernatowicza. Tym razem, drodzy Państwo, nie ma mnie w studiu. Słuchacie audycji, która została dla Was specjalnie nagrana, ale mimo wszystko mam nadzieję, że jest bardzo ciekawa. Do sprawy tego, czy Indie przygotowują się do kontaktu z obcą cywilizacją i którą obcą cywilizacją, bo tutaj też to nie jest takie wcale pewne. Powrócimy za chwilę.
Archiwum Roberta Bernatowicza.
Słuchacie TOK FM. Mówimy dzisiaj o fantastycznej teorii, fantastycznej hipotezie, która pojawiła się w prasie hinduskiej i to jest związane z tym, że podobno w Indiach szykowany jest kontakt z obcą cywilizacją. Drodzy Państwo, oczywiście ja rozumiem, że taka informacja na twarzach z wielu z Was wywołuje po prostu uśmiech i jak najbardziej to rozumiem, ale myślę sobie, że taka pewnego rodzaju prowokacja intelektualna, zastanowienie się, co by było, gdyby to było prawdą, a może jest prawdą, a może nie jest, zobaczymy, to jest dosyć ciekawe doświadczenie, także zachowajmy dystans, zachowajmy, proszę Państwa, że tak powiem, takie dosyć swobodne podejście do tych informacji, ale mimo wszystko o tym porozmawiajmy. No w końcu gdzie o tym można rozmawiać, jak nie w audycji Archiwum Roberta Bernatowicza. Przypomnę, że moim wspaniałym gościem jest Kuba Korycki. Mieliśmy okazję mówić o tym, że tam mają być podobno jakieś już układy między wojskiem hinduskim, a indyjskim raczej, a tymi obcymi, którzy tutaj przybyli na ziemię. Natomiast ja chciałem Ciebie zapytać, zanim przejdziemy do tych różnych informacji ważnych, którzy to obcy, bo według tych informacji, jeżeli ja dobrze się orientuję w tych sprawach i czytam też różne książki i rozmawiam z ludźmi, którzy mają do czynienia, mieli do czynienia z obiektami UFO, tych obcych jest wielu i różnych. To nie jest tak, że są jedni oni, a więc którzy?
Zweryfikować tego nie możemy. Jedynie co w tej chwili słuchaczom możemy powiedzieć, prasa hinduska mówi o kontakcie z federacją 88 cywilizacji. Ponieważ do tej pory mówiliśmy tak, powiedzmy lakonicznie, po łebkach, może troszeczkę konkretów. Zaczniemy może od tego, że rzecznik indyjskiego Ministerstwa Ropy oświadczył, że Indie rozbudowują alternatywne źródła energii, wykorzystując zaawansowane technologie, a kiedy go zapytano o ich rodzaj, pospiesznie zakończył konferencję prasową, dodając, że informacja ta jest tajna.
Żeby dalej tym wątkiem podążać, możemy wspomnieć, że Hindustan Aeronautics Limited, taki odpowiednik hinduskiego Boeinga, też w tej chwili prowadzi zaawansowane prace nie tylko nad technologią Stealth, ale także nad alternatywnymi źródłami napędu antygrawitacyjnymi.
Powiedz mi, bo bardzo mnie to interesuje. Ja podejrzewam, że dla wielu słuchających TOK FM jest to w ogóle nowość, że takie informacje gdzieś się pojawiają. Dlaczego tych informacji, jeżeli one byłyby prawdziwe, Kuba, dlaczego tych informacji nie ma w tych środkach masowego przekazu, które my znamy, a są w takich periodykach, które podejrzewam, no, nie są znane wielu osobom?
Podejrzewam, że z tego samego powodu, dla którego na przykład jak się ukaże kilkadziesiąt kręgów zbożowych w Wylatowie, nie zobaczysz tego w głównym wydaniu wiadomości.
No, były w wiadomościach, słuchaj, muszę tutaj bronić wiadomości.
No ale wiesz, jak to jest traktowane. Sezon ogórkowy, coś pokażemy tak na luz, nie jako wiadomość dnia. Jeśli jest obserwacja osób, że jest UFO, ląduje, no to to jest traktowane tak pół żartem, pół serio, na zasadzie rozrywki. Nie masz tego jako news główny.
No dobrze, wracamy w takim razie do tego, co się zdarzyło w tych Indiach. Tutaj przed audycją, kiedy zastanawialiśmy się, które informacje podać, wspomniałeś o dziwnym incydencie, który miał miejsce ze znikającym jeziorem. Czy dobrze to zapamiętałem?
To była w ogóle jedna z pierwszych informacji, która dotarła do nas na przełomie roku, kiedy się zaczęła ta aktywność. Prasa dalekowschodnia podawała, że w rejonie intensywnych obserwacji UFO na granicy hindusko-chińskiej, to jest ten rejon, który został zaanektowany przez Chiny, Chińczycy swego czasu postanowili tam wybudować autostradę, tylko po to, żeby ich wojska mogły szybciej przemieszczać się w tym rejonie. I nomen omen akurat ten rejon ostatnio nawiedza ta fala obserwacji. Kiedy podeszły wojska hinduskie od strony indyjskiej, natychmiast pojawiły się wojska chińskie, starając się jak najszybciej dotrzeć do tego rejonu, z którego wylatywały te obiekty, które my nazywamy UFO. I tutaj już są relacje pielgrzymów. Pielgrzymi powiedzieli, że pojawiło się ogromne jezioro w tej kotlince górskiej, które zablokowało dostęp armii chińskiej. I to jest informacja nie ze źródeł wojskowych chińskich, tylko ze źródeł właśnie od pielgrzymów. Wojska chińskie nie mogły się posuwać naprzód, minęło kilka dni, wycofały się. Minął znów jeden dzień, potężne jezioro zniknęło.
Ale to znaczy, jeżeli tak się stało i to jezioro zniknęło, to sugerujesz, że był to efekt działania obcej technologii?
No raczej na zmiany pogodowe nie liczyłbym, tym bardziej, że musiał być niesamowity zbieg okoliczności, że akurat na drodze kawalkady chińskich czołgów pojawia się takie jezioro. To musiał być niesamowity zbieg okoliczności.
Proszę Państwa, takie informacje tylko w Radiu Tok FM po 17 w soboty. Przypomnę, że słuchacie audycji Archiwum Roberta Bernatowicza. Dzisiaj, proszę Państwa, nie dzwońcie do nas, do redakcji. Audycję z telefonami, z udziałem słuchaczy, mam nadzieję, że zrobimy następnym razem. Tym razem mówimy o tym, co się dzieje w Indiach. Pora chyba zbliżać się do tego, co może oznaczać, jeżeli te informacje, które tutaj przedstawiamy Państwu, są prawdziwe. Jaki będzie tego finał? Co jest na końcu? Czy myślisz, że jeżeli takie informacje miałby rząd indyjski, rząd by się zdecydował na ujawnienie tego, jakaś konferencja prasowa światowa, gdzie byłyby ujawnione te informacje?
Dziennikarze z New Delhi, którzy próbowali dotrzeć jak gdyby nieoficjalnymi kanałami do polityków, mówią, że obecnie trwa utajniona debata na ten temat. Jak Państwo wejdą na strony, które podaliśmy, są podane nazwiska tych dziennikarzy, nazwiska wyższych urzędników z Indii, poszczególnych instytucji państwowych, skąd te informacje jak gdyby wyciekają, czyli jest to temat bardzo gorący. Jaki może być tego efekt końcowy? Lądowanie w 5, 6 krajach za obopólną zgodą i poszerzenie naszej świadomości.
A może to jest, nie, bo tak staram się znaleźć racjonalne przyczyny tego, może to jest po prostu jakiś efekt kampanii, choćby przed filmem Wojna Światów, filmem Stevena Spielberga, który lada chwila wejdzie na ekrany kin. Może ktoś specjalnie, ja naprawdę mówię serio, bo znam metody, które i znam pieniądze ogromne, które stoją za taką produkcją i to jest tak, że takich ludzi, takich producentów tak dużej produkcji stać na to, żeby opłacić dziennikarzy, którzy napiszą największą bzdurę, choćby w takich Indiach.
Tylko jedna rzecz mi tak nie pasuje. Na tyle, na ile ja przebywałem w tamtym rejonie, w tych górzystych rejonach nie widziałem kin. Tam się dosyć prymitywnie żyje.
No ale to może być działanie, które ma być na widzów amerykańskich na przykład, bo przecież oni to samo czytają, co my mamy przed sobą.
Znaczy, nie byłbym taki pewien, że Amerykanin będzie wchodził na hinduskie strony i takie rzeczy wyczytywał. Natomiast relacje, które do nas napływają od naocznych świadków, mówią wyraźnie o obserwacjach masowych, takich samych, jak widzimy właśnie w Meksyku, gdzie w Meksyku mówimy już o tysiącach świadków, prawda? O ogromnych ilości obiektów latających. Także nie stawiałbym tutaj na reklamę filmu Wojna Światów.
Proszę Państwa, czy to jest prawda, o czym tutaj mówiliśmy? Czy rzeczywiście rząd indyjski kontaktuje się z obcymi cywilizacjami, co więcej zamierza ujawnić jakąś prawdę UFO. Tego nie jesteśmy w stanie w żaden sposób, Kuba, tutaj udowodnić.
Ale proponujemy, żeby Państwo śledzili uważnie, co się dzieje w prasie, nie tylko europejskiej, nie tylko amerykańskiej, spróbowali nawet poprzez internet obserwować uważnie prasę dalekowschodnią. Wyszukiwarki w tej chwili są tak wygodne, że jedno hasło rzucamy, na przykład obserwację obiektów latających i z kilkudziesięciu gazet mamy wypisy tego, co się dzieje w Azji.
Pozostaje wiarygodność tego. Pamiętaj, że tutaj nie masz gwarancji, czy takie teksty w internecie nie są fałszywe.
Oczywiście, ale mamy też jeszcze jedno źródło, ponieważ myślimy o najbliższych kilku miesiącach, roku, dwóch, obserwowania tego tematu. Jeśli ktoś z naszych znajomych będzie jechał w ten rejon, poprośmy go, żeby się uczulił na ten temat, czegoś dowiedział więcej, czy to od mnichów, czy od pielgrzymów, od wieśniaków, bo ci ludzie są prości, raczej nie są skorzy do kłamania w ramach reklamy jakiegoś filmu.
Proszę Państwa, jeżeli będziecie się wybierali do Indii, albo na przykład macie znajomych, którzy tam byli, to w takim razie północnych Indii.
Północne Indie, Himalaje, rejon Ladakh, rejon góry Kailash, północna część Nepalu, powyżej Bhaktapur, powyżej Nagarkot. Patrzcie w niebo, a także rozmawiajcie z miejscową ludnością, czy coś więcej na temat wiedzą.
I spisujcie relacje, które później przedstawicie na antenie TOK FM. A gdzie nas znaleźć, wiecie, zawsze w sobotę po 17 mówimy tak dziwne rzeczy. Drodzy Państwo, pozostaje mi życzyć już dzisiaj Wam miłej soboty. Natomiast do sprawy tego wrócimy w jednym z następnych programów. Dziękuję za udział mojemu gościowi, był nim Kuba Korycki.
Dziękuję bardzo.
I zapraszam na kolejne wydanie programu za tydzień oczywiście.